Will you take me out tonight? On the town, spin me around. Will you take me out tonight? Don't bring me home until the daylight. Will you take me out tonight? Let's spend your money in the moonlight. Will you take me out tonight? Don't bring me home until the daylight.
You don't have to be alone. I know you're sad, sitting by your phone. Come on with me, I'll take you around. Come on with me, I'll show you the town. You don't have to be alone. I know you're sad, just sitting by your phone. Come on with me, don't be afraid. Come on with me, I'll show you the way.
Will you take me out tonight? On the town, spin me around. Will you take me out tonight? Don't bring me home until the daylight. Will you take me out tonight? Let's spend your money in the moonlight. Will you take me out tonight? Don't bring me home until the daylight.
Ładnie się kurwa odbijało. Have to be alone. I know you're sad, sitting by your phone. Come on with me,
Ale zachwiało łajcą!
I know you're sad, just sitting by your phone. Come on with me, don't be afraid.
Kulturka, kulturka. Zapomniałem, miałem nie przeklinać, żeby być miłym dla reklamodawców, czy jak to się tam nazywa. Friendly family content. Czyli tak, jedziemy sobie, wrzucamy sobie szóstkę. Jeżeli słyszymy, że skrzynia nam telepie, to znaczy, że jedziemy jeszcze za szybko. Musimy zwolnić. No i wtedy, jeżeli będziemy tak czuć na nogach jakieś stuki, puki i dzikie węże, to wtedy, moi drodzy, jest content family friendly i jedziemy sobie normalnie, bez przeklinania, spokojnie, nie napalaj się gówniarzu, bo gówniarz sobie kupił motor i się napalił, jebaniec. Zaraz będziemy go zbierać, będziemy zeskrobywać chujozę.
Pam, param, pam, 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 param, pam, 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 pam. Siema pany i panewy. No i tutaj już zrobiłem 700 kilosów motocyklem i powiem wam, że jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Powoli coraz bardziej do przodu, jakoś tak. Jakoś ta jazda trzeba się wczuć, tak jak mówiłem. Tak jak podejrzewałem, tak jest po mojej myśli. Tylko na przykład już miałem taką sytuację, że tak jak nauczyłem się zwalniać na skrzyżowaniach, znaczy już tak sobie powiedziałem, że będę zwalniał, tak już miałem takie wymuszenie przez kobietę. No i tak naprawdę połowicznie jest wina, bo ja za szybko grzałem, albo i moja wina. No ona dobrze się nie rozejrzała i tyle, nie? To już taki przypadek i na szczęście wszystko ładnie, elegancko się udało. No i uczę się tam, obejrzałem tą Biblię pokonywania zakrętów, coś takiego, nie? Wiadomo, że to tak naprawdę jest fundament jakiś tam w jakimś stopniu, który trzeba zbudować, żeby jeździć tym motocyklem i się nie męczyć, przede wszystkim nie męczyć motocykla. No i tak sobie śmigam powoli, tutaj na prawo, lewo, już tam bak ściskam trochę bardziej. Wcześniej przenosiłem cały ciężar rąk, masy ciała na kierownicę i mówię, co ta suka tak tańczy przy redukcji na jedynkę do zakrętu, nie? Tak samo składanie, zaczynałem się składać w zakręcie, nie? Jak już zakręt się zaczynał, no to już w zakręcie się składałem i tak wystawiałem kolano i to tak po chuju. Teraz tak już dupa zaczyna troszeczkę pracować. Jedyna akcja, kiedy pracuje dupa u faceta, to właśnie na motocyklu i trzeba troszeczkę tam pobalansować i w ogóle. Fajne to jest, tylko właśnie ta ulica jest taka nieszczęsna, że chujowo się na niej uczyć i wybieram się na tor. Mam nadzieję, że się coś nagra, nagra się pewnie jakąś glebę, choć nie chciałbym gleby, ale wiem, że będę starał się zobaczyć, gdzie jest granica moja, a gdzie jest granica motocykla, ale to musiałbym dużo lepiej jeździć, a na razie to nie mam za bardzo pojęcia. No mówię, 700 kilosów to nie jest dużo, to jest tak naprawdę nic dla człowieka, który tak naprawdę styczności z motocyklami nie miał. Nigdy nie miałem takiej dużej pojemności, żeby tak dopierdalało, choć mówiłem, tak jak na poprzednim motovlogu, że jest jeszcze parę rzeczy do zrobienia. No i wypadałoby to zrobić i nie będę już męczył tego żelaza, na razie niech se postoi. Tam przejechałem się jeszcze parę razy. Pan Arturek wpadł, Czesław, Angry Czesław, popatrzył, Jak ja jeżdżę i pokiwał głową i powiedział, z tej mąki chleba nie będzie. <laughs> Nie no, żartuję, coś tam może będzie. Po prostu trening, trening i jeszcze raz trening. Tak luźno tak pokazuję wam właśnie te swoje trochę jazdy, trochę swojej mordy. I tak wiem, że troszeczkę może niektórzy się denerwują, dlaczego nie ma o tych samochodach i w ogóle będzie więcej testów, to na pewno. Nie zdradzę jeszcze wam, jaki będę testował teraz samochód. Tak samo będzie więcej z upalania samochodu. Nie ma tak, że kurwa, już przerzuciłem się na motocykle, miłość, zajarany i w ogóle nie, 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 nic z tych rzeczy. To jest fajne, zajebiste, ale też mam na uwadze swoją pierwszą miłość jazdy samochodem i to tak pozostanie i się nie zmieni. A to jest tylko taki dodatek, który powoli przerasta się w coś ciekawego, no bo po prostu lubię takie wyzwania delikatne, gdzie muszę się czegoś nauczyć od nowa i tak naprawdę później czas zweryfikuje to na torze, jak ja umiem jeździć. A na razie to czas pokaże, że jednak po prostu jestem chujowy motocyklista, o ile mogę się sobie tak nazywać, bo już na zdrabkę tak nie jeżdżę za bardzo. Ale jeszcze się zdarzy, no, w krótkich sztanach wyjebać, kurwa, jak na plażę motocyklem. No ale w taką pogodę, tylko kawałeczek podjechać i w ogóle jak kiedyś sobie mówię, nawet kawałeczka nie pojadę na bezstroju, wiecie o co chodzi, a to takie gadanie, przegadanie. Idziemy, zobaczycie jak wygląda, wiecie, taki wyznacznik to jest, taki zajebisty wyznacznik. Opona, pokaż mi swoją oponę, a powiem ci kim jesteś, nie, wcale nie muszę być wróżbitą. No tak wygląda i to nie jest żadne chwalenie się, bo uważam, to też nie jest rewelacja. Tutaj wiadomo, w lewo jak się wchodzi, jest bardziej bezpiecznie dla mnie, dlatego ta krawędź troszeczkę jest już bliżej do zamknięcia niż prawa na przykład, z tego co widzicie, bo po prostu jak łamie się w prawo, no to jednak jak się przedobrzy, no to można wyjebać na czołówkę, bidy narobić komuś, sobie to tam już pal go licho. Choć wiadomo, że też lipa się połamać i w ogóle, albo zdechnąć, to też słabo. No i tak powoli, powoli ta opona, już tak postaram się ją niedługo zamykać, ale na razie nie chcę sprawdzać, bo to 2012 rok, wiem, że brzmi to jak amatorskie gadanie, no bo takie jest, ale nie chcę po prostu się wykurwić po prostu przy takiej małej prędkości. Jak już się wyjebać, to przy większej na torze, nie? Z takiej zasady wychodzę. Zrobię przede wszystkim maszynę, no bo maszyna jeszcze jest do zrobienia, tak jak mówiłem, ale korci pojeździć, korci, ale Yamaszka jednak potrzebuje troszeczkę oleju. Nie chcę jej karać, tam trzeba zmienić, żeby była świeżyna, te sprawy. I tyle w temacie. Życie się toczy. Przepraszam, że nie skosiłem trawy, no chujnia troszeczkę, ale wiecie, człowiek zajarany różnymi rzeczami. Nie bugi? Pancio zajarany różnymi rzeczami, co? Tak? Pokaż mordę swoją piękną, śpiochu. Bugiś, bugiś, bugiś. To jest... Gdzie jest mój York? To jest mój York. Jeszcze też urośnie troszeczkę.
Później go zacznę wyprowadzać na ścigaczu, na spacery. Trochę te paznokcie zedrze. Nie no, świrki, majonezy, bajerki.